Witam Państwa serdecznie, z dużą radością, bo okazja jest wyjątkowa. Kończy nam się rok, zaczyna nowy, mamy święta, będziemy mieć nowy rok i Sylwestra. A teraz mamy nowy numer ulubionej mojej gazety SENS. Jest mnóstwo wspaniałych rzeczy o nas, o naszym wnętrzu. Zobaczcie, jaka fajna okładka z powerem. Temat całego numeru Czuję, więc jestem. Bardzo warto zajrzeć do niego i poczytać sobie w święta. Mamy troszkę więcej czasu, no może, <laughs> a miejmy więcej czasu. Mnie zainteresował bardzo taki temat, który ma tytuł Przerwać międzypokoleniowy przekaz. Autorką tekstu jest, muszę przeczytać, bo podwójne nazwiska mi z trudem wchodzą w głowę. Pani Jadwiga, profesor Jadwiga Jośko-Ochojska, od nauk medycznych, więc wiecie, o psychę mówi w taki troszkę sposób, który ja z onieśmieleniem traktuję jako psycholożka. Szalenie nowy punkt widzenia przedstawia pani profesor. Coś, co się bardzo kojarzy, jak zwykle w tej chwili wszystkie nowości z fizyką kwantową, która nam zacznie odpowiadać za jakiś czas na pytania, na które dotąd w ogóle nie mamy odpowiedzi. Na przykład, dlaczego dzieci jednak dziedziczą po rodzicach i po swoich przodkach pewne wręcz całe sposoby przeżywania życia, reagowania. Niestety w związku z tym również te trudne, na przykład tendencje do złości, do lęku, do agresywnych zachowań. Nazywa pani profesor nową dziedzinę epigenetyką i ja się tego muszę dopiero nauczyć. Zawsze czułam, wiedziałam, zresztą wszyscy my i moi koledzy wiemy, że to, co pomyślane, to, co przeżyte, wpływa na pracę naszego mózgu, to już wiemy. Natomiast się okazuje, że już w poprzednim pokoleniu dzieje się coś takiego, że dzieci urodzone na przykład z matki, która się bardzo boi, mogą mieć już jej lęk, nie jej, tylko swój wtedy, będą miały trudniejsze życie i bardzo ważne są sposoby na profilaktykę tych trudności, żeby one się nie rozwijały i nie wykształciły za bardzo. To będzie coś, co wymaga, myślę, takiego, wiecie, przełożenia myślenia na jednak dużo bardziej powszechne, na bardziej wspólne myślenie na temat tego, co my przekazujemy z pokolenia na pokolenie. Ten tytuł właśnie o tym mówi, żebyśmy przerwali to, że z pokolenia na pokolenie przekazujemy sobie Jak gdyby nieszczęście ludzkie, taką tendencję do złych rozwiązań, taką tendencję do unikania, do tego, żeby w ogóle się źle czuć. W tym artykule mamy też pewne propozycje, jak sobie radzić i to one są znane nam, tylko że pokazuje jak gdyby jeszcze dodatkową wartość tego, że czy przyszłoby Wam do głowy, że jak będziemy chodzić na jogę, to zmienimy swoje geny? Ja jestem tym zafascynowana. To było dla mnie jasne, że jak będziemy chodzić na jogę, jak będziemy chodzić do lasu, jak będziemy się zajmować fajnymi zajęciami ruchowymi, tymi, które lubimy, jak będziemy się śmiać i otaczać przyjemnymi ludźmi, no to będzie nam w życiu lepiej i zmienimy swoje zachowania. Ale jeszcze się okazuje, że zmienimy swoje geny. Kochani, zmieniajmy swoje dzieci, swoje geny, tak żebyśmy byli coraz szczęśliwsi, pogodniejsi i żeby dla ludzi przestała być to abracadabra, a zaczęła być taka po prostu nasza własna ludzka, wpojona nam głęboko wiedza. A tak naprawdę najważniejsze w tej chwili jest to, żebyśmy się dobrze czuli na święta i Nowy Rok i przekazali to wszystkim naszym najbliższym naokoło. Wszystkiego dobrego. Czytajcie Sens.